Cześć! Witajcie w miasteczku Playmo. Ha! W końcu do Parkerów znów powrócił spokój. Panu Parkerowi udało się zaprogramować Robertowi uczucia. Dzięki temu Robert jest pierwszym robotem na świecie, który potrafi czuć. Słuchajcie.
Jaki piękny dzień, czuję się świetnie i nie mogę się doczekać szkoły.
Naprawdę? No tak, ale dziś ja też się cieszę. Mamy wycieczkę do parku dinozaurów.
A my uczymy się dziś trójskładnikowego systemu numeracji do podstawy trzy.
Brzmi niewiarygodnie ciekawie.
Każdy lubi coś innego, okej. A teraz wszyscy już musicie iść.
Zanim rozpoczniemy lekcję, chciałbym przedstawić wam nową uczennicę. To jest B dwadzieścia pięć Alfa. Wszystko w porządku?
Wygląda, jakby miał zwarcie. Może trzeba powiadomić pana Parkera? O nie, on przecież zawozi właśnie Beneta i Lisę do parku dinozaurów. Ekstra! Wygląda to jak prawdziwa świątynia w dżungli. Wow! Też bym chętnie teraz pozwiedzał, ale muszę jechać do Centrum Kosmicznego. Mamy dziś ważny test. Zatem cześć i dobrej zabawy. Mam nadzieję, że nie trafi na mojego tatę. Zaraz wypisałby mu mandat. Lepiej, żeby złapał Ediego i to żabie oko, a może już ich złapali? Niestety nie. Ten drugi to zdaje się rybie oko. Tak! Eddie i kapitan Rybie Oko. Zupełnie o nich zapomniałem. Zanim pójdziemy z dziećmi do muzeum, przyjrzyjmy się szybko, co ta dwójka kombinuje. Takich typów jak oni powinno się mieć stale na oku. Ła, złota statuetka! Spójrz tylko, rybie oko!
To największa złota statuetka, jaką kiedykolwiek znaleziono w świecie Playmo.
Słyszałeś to? Największa złota statuetka, jaką kiedykolwiek znaleziono. Ha! Też mi coś! Takie drobiazgi mnie nie interesują. Drobiazgi? To nazywasz drobiazgiem? To, co dla ciebie nie jest drobiazgiem. Zamierzam obrabować Marsa. Obrabować co? Marsa? Jak kapitan Rybie Oko zamierza obrabować Marsa? To niemożliwe. No tak, złota statuetka przy tym to faktycznie drobiazg.
Ale jestem podekscytowana. Mam nadzieję, że dinozaury wyglądają jak prawdziwe. Zobaczcie, tam stoi złota statuetka. Jest w miasteczku Playmo po raz pierwszy.
No, pamiętajcie, no, niczego nie dotykać i nie bać się. Nawet jeśli dinozaury się poruszają, to tylko atrapy.
Och, dobrze, że pan Coleman to mówi. Inaczej bym wierzyła, że są żywe. <laughs>
Te dinozaury miały około trzynastu metrów wysokości. Były tak duże, że mogłyby z łatwością zajrzeć w okno na trzecim piętrze.
Ekstra!
Ekstra!
Szkoda, że nie jest prawdziwy. Wtedy pozbylibyśmy się od razu tych dwóch nudziarzy. <laughs> I takie tchórze, tchórze.
Przecież, bo powiedziałem, nie bać się. Przy okazji, to jest Triceratops.
Triceratops jest jednym z najbardziej znanych i najlepiej zbadanych dinozaurów. Nigdy nie znaleziono jego kompletnego szkieletu. I naprawdę nie trzeba się go bać. Był roślinożercą.
Akurat, tchórze, jeszcze wam pokażemy.
Zgadza się! Kiedy już znajdziemy tych opryszków. Mam już zresztą pomysł, jak to zrobimy. Naprawdę?
Naprawdę?
No, pomyślcie tylko. Gdybyście chcieli obrabować miasteczko Playmo, to co byście chcieli ukraść?
Czekoladę? Deskorolkę Bennetta?
Bzdura! Oczywiście złotą statuetkę. Dlatego dziś w nocy rozbijamy tu namiot. A jak przyjdzie tych dwóch, sprowadzimy policję i skasujemy nagrodę.
Wow! Sama na to wpadłaś? No cóż, aż tak świetny ten pomysł nie jest. Wiemy przecież, że rabusie szykują się na coś innego.
Co się dzieje, Robercie? Nie chcesz się naładować?
O nie, czyżby znowu problemy z oprogramowaniem?
Ech.
W takim razie z Liz oprogramowaniem chyba też coś nie tak.
Tak? Co się dzieje?
To naprawdę dziwne. Wszystko wydawało się być w porządku i znowu są problemy. Hmm. Ale a propos problemów. Sprawdźmy jeszcze szybko, co porabia Darren i inni łowcy gangsterów.
Cicho, ktoś wchodzi. No, już chyba.
Hej, dlaczego wyłączają światło? Eee, co tu tak śmierdzi? Eee, przepraszam, zawsze kiedy jestem zdenerwowany, puszczam bąki.
A, Elmar, co ty jadłeś? Ale śmierdzi.
Ci, słyszałem coś.
Więc sprawdź, co to było.
Ja? Czemu ja? Elmar może to zrobić. Nie ma mowy. Idź sam. Mamusiu! Oho, jeśli wam się to też tak podoba jak mi, dajcie kciuk w górę. A w następnym tygodniu zobaczymy, jak to się skończy i co się dzieje z Lisą i Robertem. Trzymajcie się i do następnego razu. Elmar! Ua!